W tym kościele, w kościele Świętego Ducha, obraz Bożego Miłosierdzia był od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego do dwa tysiące piątego. Później obraz został przeniesiony obok do Kościoła Bożego Miłosierdzia. I przed tym obrazem piątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku modlił się święty Jan Paweł drugi. To takie najbardziej yy, ważne momenty dla tego obrazu i, i, i tej parafii.
Jaką rolę miał Jan Paweł drugi w głoszeniu miłosierdzia i jak, jaka była jego relacja może do świętej Faustyny? Jaki związek?
No, święty Jan Paweł drugi, myślę, że od niego yy, rozpoczęło się też święto Bożego Miłosierdzia, które ustanowił w Kościele. On ustanowił świętą, błogosławioną później świętą siostrę Faustynę. Bardzo mocno był związany z kultem Bożego Miłosierdzia i błogosławiony Michał Sopoćko również. Także no, te osoby no, szczególnie związane z miłosierdziem i tutaj w, przy tym obrazie o piętnastej jest zawsze koronka do Bożego Miłosierdzia od, no, od dziewięćdziesiątego trzeciego roku praktycznie. I ta tradycja ciągle, ciągle jest podtrzymywana.
A jak w obecnych czasach, szczególnie trudnych, miłosierdzie ma znaczenie?
Myślę, że szczególne znaczenie to jest ten przymiot Boży na, na nasze czasy. Często tak się powtarza, że jakby Pan Bóg ukazuje nam to Boże Miłosierdzie w dwudziestym wieku, zwraca nam uwagę. Sam Jezus przecież, no bo to musimy tak na to patrzeć, że to On chciał, żeby ten obraz powstał, żeby była ta szczególna modlitwa i, i, i nie może być inaczej.
A dla,
Jeśli, jeśli chce Pan Jezus, to...
dlaczego właśnie chciał Pan Jezus, żeby go namalowano i takie, w takiej symbolice?
No myślę, że to jest właśnie dla, dla naszych czasów, dla nas. Yy, byśmy zwrócili uwagę na, na, na Boże Miłosierdzie, że jakby no tu jest ratunek dla nas, dla świata. Miłosierdzie Boże dla... Miej miłosierdzie Boże dla nas i dla całego świata, no, po prostu.
A jak, jaka była rola księdza Sopoćko w tworzeniu tego obrazu, tego wizerunku?
No, ksiądz Sopoćko był spowiednikiem y, siostry Faustyny i to była jego ogromna rola, że on uwierzył, y, uwierzył i, i pewnie, że nie od razu, ale No on później już był takim apostołem miłosierdzia, kiedy uwierzył siostrze Faustynie, co nie było łatwe, i to miłosierdzie już propagował do końca życia.
A siostra Faustyna jaką rolę odgrywa tutaj dla mieszkańców, którzy przychodzą do tego kościoła?
Siostra Faustyna no, jest czczona w tym kościele. Mamy tutaj obraz siostry Faustyny, relikwie i świętego Jana Pawła drugiego, i relikwie y, siostry Faustyny, i relikwie Michała Sopoćko. Także oni są tutaj czczeni, msza święta szczególna i, no i każdy dzień wspominamy w koronce, aby, aby się za nas modlili.
Bo tutaj przychodzą szczególnie Polacy.
Tak, to jest polski kościół i Polacy przychodzą z, no, z Wilna i z okolic. W tej chwili to już miłosierdzie jest, jest ważne dla, dla całego świata. Praktycznie no, nie ma diecezji gdzieś na świecie, gdzie by nie był znany ten obraz i, i, i koronka do Bożego Miłosierdzia. Także w tej chwili no, Boże Miłosierdzie już jest znane, znane na całym świecie.
T V P Info. Wiesz więcej.